No dzień dobry jeszcze raz. Państwo nie wiedzą, że jeszcze raz, bo nam się tutaj głos nie nagrał dobrze.
A przede wszystkim się bardzo rozgadaliśmy, bo jest tyle spraw, które chcielibyśmy Państwu przekazać, bo myślimy, że są bardzo ważne i w ogóle to nagranie powstało w wyniku tego, co dzisiaj widzieliśmy. Najpierw ja to widziałam i zrobiło to na mnie olbrzymie wrażenie, potem Witek.
No to krótko powiedz.
To była reklama szpitala, który nazywa się chyba Świętego Judasza. W każdym bądź razie jest to szpital dziecięcy dzieci chorych na raka. I to był widok naprawdę wstrząsający. Te maluchy z tymi biednymi, łysymi główkami, ich oczy, wyraz ich oczu. To była jakaś tam akcja po prostu zbierania chyba dotacji na szpital właśnie, na badania nad rakiem i leczenie tych dzieci.
Tak, na leczenie.
A zwracaliśmy się do Państwa z informacją o tych dwóch modlitwach, które w połączeniu mają niesamowitą moc, każda z osobna, ale tym bardziej w połączeniu, bo są po prostu na tej samej zasadzie oparte, na wysyłaniu miłości. Na temat potęgi tego mogą Państwo przeczytać na stronie, którą Państwu polecaliśmy, poweroflove.net.
I tutaj jest prośba. Jest to po angielsku. My możemy przetłumaczyć na...
No tak, ale mi skończyć zdanie, że chciałam powiedzieć, że ta modlitwa, ta strona jest stworzona przez nas w celu w pierwszym rzędzie używania tej modlitwy, żeby po prostu bezpieczniej się w Ameryce żyło, żeby zabezpieczyć każdego z nas przed różnymi wypadkami nieszczęśliwymi, nasze domy, nasze miasta i cały kraj, Stany Zjednoczone.
Sorry.
Ale ta modlitwa może być używana do wszystkiego. Także każdy, ktokolwiek z Państwa albo sam jest chory na raka, albo ma w rodzinie kogoś, kto jest chory, proszę właśnie organizować się rodzinnie, organizować się razem z grupami przyjaciół, żeby jak najwięcej osób jednocześnie przy pomocy właśnie tych modlitw dwóch modliło się za chorą osobę.
Tutaj ja wspomniałem o tłumaczeniu, bo chcę...
A ty powiedz o tłumaczeniu i wtedy powiemy, jaki jest namacalny dowód.
Dobrze, bo
Zaraz Państwu pokażemy namacalny dowód działania tej modlitwy.
Jest dużo rzeczy, które chcemy zrobić, bardzo dużo rzeczy i po prostu brakuje nam czasu i środków w tej chwili, ale robimy tyle możemy, tak aby ta informacja, którą tutaj przekazujemy, to są dwie naraz. Rosa mówi o naszym takim wielkim projekcie, a tutaj rozmawiamy o chorobie, jak to się ma jedno do drugiego, bo po prostu ta modlitwa jedna i druga działa na każdą rzecz w naszym życiu. To trudno jest od razu tak zrozumieć, dlaczego my zwracamy się z tym do Państwa, bo jeżeli jeden drugiemu pomoże i jeden drugiemu zacznie tłumaczyć, krótko mówiąc, wiedza jest potrzebna, bo ludzie dlaczego skierowują się do specjalistów? No prosta sprawa, nie mają wiedzy w danym temacie i oczekują, że specjalista im pomoże. To jest dość naturalne, ale okazuje się, że na świecie w tej chwili trzeba mieć własną wiedzę. To mi mówił mój tatuś, że jak będziesz miał wiedzę, będziesz czytał książki, będziesz się uczył, nikt tobą nie będzie kontrolował. I ta jest prawda, święta prawda, bo ludzie muszą też dużo wiedzieć na temat życia, tego właśnie, tej wiedzy, która jest po książkach, wiedzy, którą jest przekazywana w tysiącleciach, przez tysiące lat. I ta część właśnie też tutaj to obejmiemy. O tym tłumaczeniu mówię, żeby ktoś współpracował z nami w tym dużym projekcie i żeby operował dwoma językami minimum, polskim i angielskim, bo chcemy rozpowszechnić to. Te grupy tutaj, o których mówiłaś, o modlitwie, to ja na pewno trzeba stworzy się grupę, która będzie się modliła jako odpowiednia ilość na dany kraj. A ile osób potrzeba, żeby w tym samym czasie się modliła w tym dużym naszym projekcie? Mniej niż 2000 osób na Stany Zjednoczone. Proszę sobie wyobrazić, że o zasięgu kuli ziemskiej, czyli 6,5 miliarda ludzi, tych osób wystarczy mniej niż 9 tysięcy. To są małe liczby w porównaniu z ilością osób i one mogą wpłynąć. Ktoś może zadać pytanie niemożliwe, jak i tak dalej. To wszystko jest potwierdzone właśnie przez fizykę, a nie przez Kościół czy ludzi z mediów, którzy nie mają zielonego pojęcia, o czym mówią. Oni szukają sensacji, a lekarze trzymają się z nowych metod. Czyli dla mnie to są metody nie nowe. To jest 200 lat jest, które jest w zasadzie tutaj przez tego pana opisywane. 200-300 lat, gdzie zaczęto prowadzić wiedzę w złym kierunku.
całą naukową, fizyczną fizykę.
Ja mam taką propozycję do ciebie, Witek, żebyśmy na temat wiary powiedzieli na następnej krótkiej kasecie, bo ona nie może przekroczyć 15 minut.
Tak.
Natomiast teraz powiedzmy na temat Ho'oponopono i tej modlitwy właśnie piątego rodzaju modlitwy opartej na uczuciu.
Dobrze. Ja chcę powiedzieć na temat, to jest dużo tematów, dobrze.
Bo a skończmy ten temat, jaką ma niesamowitą potęgę właśnie ta modlitwa, co zostało udowodnione przy pomocy badań naukowych i zostało po prostu zbadane właśnie to, że ile osób potrzeba, żeby wywołać taki efekt i wszystko to jest uzasadnione na podstawie reguł czy tam praw fizyki kwantowej, w co nie będziemy w tej chwili wchodzić, ale mogą Państwo przeczytać sobie książki Grega Bradena na ten temat.
Znaczy skończmy, powiedz tylko.
Właśnie to jest człowiek, który były naukowiec z dziedziny fizyki kwantowej, a od wielu lat zapalony badacz właśnie
W zasadzie 30.
mądrości starożytnej, takich kultur jak Majowie, Tybet czy Egipt i tak dalej.
Ale i Indian tutaj.
Indian tutaj tak. Także jest to potwierdzone wszystko, te starożytne prawdy, na których właśnie się opierają te modlitwy i skąd one w ogóle pochodzą, zostały udowodnione przez nowoczesną fizykę kwantową. Ale ważne są praktyczne i takie namacalne dowody, których sami byliśmy świadkami. I Witek właśnie na sobie właśnie doznał skutków cudownych działania tej modlitwy. Gdzieś z 5 miesięcy temu prawie że praktycznie ściął sobie cały opuszek palca wskazującego bardzo ostrym, nowiuteńkim skampelem.
I widać.
Witek bierze Coumadin, to jest blood thinner, rozcieńcza krew, także, a opuszek to jest najbardziej ukrwiona część palca oczywiście, więc było olbrzymie krwawienie, ale ja natychmiast zastosowałam właśnie tą modlitwę, tą opartą właśnie na uczuciu w sercu powstającym, uczucie miłości do tego palca, plus powtarzanie właśnie tych 4 zdań Ho'oponopono do palca i do Pana Boga, po prostu powtarzanie ich z uczuciem miłości i wyobrażaniem sobie, że krwawienie ustaje, że ból ustaje i że ten palec, że się łączą te komórki, że on się zrasta i że się całkowicie goi w bardzo szybkim tempie, że nie ma blizny.
I u Witka tak, krwawienie ustało, mimo że zażywa ten Coumadin i lekarze mówią, że gdy na przykład by miał rwać ząb, to na 3 dni wcześniej nie może tych tabletek brać i zawsze musi lekarza o tym uprzedzić. Tutaj krwawienie ustało, ból ustał i nigdy nie wrócił. I gdy Witek sobie opakował palec wtedy bardzo ściśle, kilkoma warstwami ręcznika papierowego, takiego grubego bardzo. I tak go miał chyba przez 3 tygodnie. Nie odczuwał żadnego prawie dyskomfortu. Ten palec w ogóle nie dawał znać o sobie. Gdy po 3 tygodniach rozwinął, okazało się, że palec jest pięknie zrośnięty. I teraz może on pokazać ten palec.
No, nie ma.
Nie ma na nim żadnego śladu, ale gdyby Państwo go dotknęli, to tutaj też nic nie czuć.
Ach, dobrze. Nic. Dobrze. Musimy sprawdzić czas.
To jest właśnie namacalny skutek działania tej modlitwy.
Sprawdźmy czas znowu.
Czy też modlitw tych połączonych, ale każda nawet z osobna jest wystarczająco silna, żeby zdziałać cuda dosłownie.
No, przerwamy na moment. No, tak, chcę wspomnieć. Nagrywaliśmy z samochodu, teraz nagrywamy z hotelu, dlatego wspominamy tam na pierwszej kasecie o wsparciu także finansowym, żebyśmy mogli poświęcić się temu, co tutaj projektujemy i robimy, ponieważ wyślę to, co tutaj jest powiedziane, do osób, które kiedykolwiek z nami się kontaktowały na temat raka, czy ktoś, czy profilaktycznie, czy już ktoś był chory. Część osób z nami utrzymuje kontakt, część osób już nie utrzymuje. Także oprócz wysłania przez YouTube, wyślemy tutaj na te e-maile i prosimy po prostu o współpracę kogoś. Jeżeli ktoś z osób jest starszy i nie zna się na internecie, nie poświęca się temu, to nie ma problemu, ale na pewno ktoś z rodziny jest. I po prostu chcielibyśmy zorganizować grupę osób, które systematycznie działa i propaguje naszą informację, tak aby zapobiec problemowi, bo metoda Ashkara także zapobiega, czyści organizm i nie tylko leczy z samego raka, ale i z AIDS i z innych chorób. Więc my powinniśmy mówić na ten temat nie kiedy jest już problem, tylko jak zabezpieczać i jak zrobić to prevention. Więc dlatego potrzebny tu jest kontakt stały z ludźmi i prosimy po prostu te osoby, które chciałyby działać, które chciałyby pomóc w sumie różnym osobom na świecie, tak żeby się kontaktowały, zgłaszały do nas przez e-mail, co mogą zrobić. To wszystko trzeba po prostu omówić, ustawić się i bardzo prosimy po prostu o wpisanie do nas, co możemy razem zrobić, co Państwo mogą, w jaki sposób mogą się przyłączyć, włączyć do naszej akcji. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.